Teraźniejszy.
Wiecie, jaki jest dziś dzień?
Niestety tak.
Dzień, w którym Lila zaginęła, inaczej porwana.
A nadal nie mamy żadnych informacji. Myślę, że my powinniśmy zacząć jej szukać.
A co jeżeli my też zaginiemy? Nawet nie wiemy, czy Lila jeszcze żyje.
Myra, bądźmy dobrej nadziei. Mam pomysł, znikniemy bez żadnych informacji, pytań. Spakujcie się, zostawcie list rodzica, aby was nie szukali. O 2:30 widzimy się w bazie. Spakujcie się na najbliższe miesiące, ktoś weźmie jedzenie, a druga osoba ubrania i wszystko inne. Nie pakujcie się w walizki, tylko w wygodne plecaki.
Dobra.
Idziemy się pakować szybko.
O 2:30 w bazie pospakowani się.
No już jest po 2:30, gdzie jest Myra?
A co, jeżeli ona zaginęła?
Ja nigdzie nie zaginęłam, tylko pomóżcie mi z tymi plecakami.
A to jednak żyje XD.
Ile ty tego zabrałaś?
Wszystko, co miałam.